Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z wami na przeglądzie w Pepco. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to właśnie możecie teraz to zrobić, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zobaczcie, od dzisiaj trzy za dwa, czyli kupujecie jakieś produkty świąteczne, czyli jakieś zabawki, jak widzicie, jakieś takie artykuły do domu, kubeczki, inne różne takie pierdółki. Oczywiście chyba to nie dotyczy ubrań świątecznych. To kupujecie trzy, a drugi macie, trzeci, przepraszam, macie najtańszy gratis, więc oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. Zobaczcie, na sam początek mamy tutaj złote sztućce. Tak się prezentują i już Wam tu pokazuję, jaka jest cena. Cena tych sztućcy to sześćdziesiąt złotych, no teraz tak kosztują. No i tutaj macie wszystkie, wszystkie wytyczne co do mycia w zmywarce i tak dalej, i tak dalej. Idziemy dalej, <laughs> i tak dalej, i tak dalej, idziemy dalej. Następną rzeczą jest taki kubek, zobaczcie, tak się prezentuje, z taką piękną złotą podstaweczką, bardzo duży. I ten kubeczek jest za dwadzieścia pięć złotych. Jejku, boję się, że on mi tutaj wypadnie. No i on nie ma przykrywki, pokrywki czy nakrywki, jak zwał, tak zwał, zależy jak kto mówi w domu. A ten na przykład ma, zobaczcie, ma jeszcze łyżeczkę, więc można sobie zaparzyć jakieś fajne herbatki. Ten kosztuje dwadzieścia złotych, ale również możecie zrobić to na prezent dla kogoś. Widzę, że wjechały też z tej nowej kolekcji MasterChefa dwanaście złotych kubeczki. Widziałam, że są jeszcze czarne, więc jeżeli macie ochotę, to szukajcie. U nas są akurat białe. Kurczę, nie wiem, czy wczoraj nie widziałam właśnie czarnych, że pani wystawiała. No ale może są wykupione, bo widzę, że ludzie wykupują. Tu macie patelnię, jeżeli chcecie, chcecie zobaczyć, to już to jest u mnie na przeglądzie wcześniej. Ale tu Wam jeszcze pokażę ściereczki, dwadzieścia pięć złotych kosztują. No i jak ktoś jest takim, wiecie, bardzo lubi gotować i bardzo lubi ten program, no to zobaczcie, możecie mieć takie oryginalne e, ściereczki MasterChefa, tam są jeszcze fartuszki, więc, e, więc jeżeli ktoś tak bardzo lubi, czy lubi w fartuszku, no to, mm, to bardzo, bardzo polecam, bo naprawdę dobre jakościowo. To są Ani Stalmach, tak? Dobrze mówię? To jest ta nowa kolekcja, e, ale jeżeli źle mówię, to mnie poprawcie, proszę. Następną rzeczą jest choinka za dwanaście złotych i to jest świeca i ona jest w kolorze złotym i srebrnym, przynajmniej u nas. Nie wiem, jak to jest w innych sklepach. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tak poczekajcie, muszę tak trochę pojeździć po półeczkach i zerkniemy sobie razem, co jest ciekawego, ale powiem Wam, że naprawdę panie cały czas dokładają. Panie cały czas dokładają. I ja co jestem, to zawsze coś kupię. No i pokażę Wam we vlogu, bo zrobię Wam vloga. Pokażę Wam we vlogu, co sobie zakupiłam już z Pepco. Już niektóre rzeczy chłopaki noszą i mój mąż. czterdzieści pięć złotych kosztuje taka choinka. I ta choinka jest od razu z takimi lampkami. Zobaczcie, tylko tu czubek trochę się przekrzywił, ale to oczywiście trzeba wszystko ładnie poukładać, jak to choinki. No i ona jest z lampeczkami, więc jak ktoś nie chce dużej choinki, no to taka choinka jest, myślę, że dobrą opcją. Bardzo ładnie wygląda, już chyba tutaj u nas tylko to zostało, a było ich dosyć sporo. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Domki, domeczki, napisy.
Lampeczki, jakieś choineczki, naprawdę sporo tego wszystkiego jest, ale o, poczekajcie, bo tego chyba nie widziałam, nie, nie widziałam. I tu macie taki stroik, można go położyć na stół, można go powiesić na ścianę, można go powiesić na drzwi, oczywiście tak, żeby chyba te szyszki nie zmokły, bo nie jestem pewna, czy one mogą tak sobie, wiecie, zmoknąć. Cztery dychy kosztuje. Yy, I wczoraj widziałam jeszcze taki czerwony za trzydzieści złotych. Chyba ładniejszy był ten czerwony. Troszeczkę inaczej, yy, inaczej inne gałązki, ale mi się wydaje, że ładniejszy. Yy, tylko że dzisiaj już go nie widzę, więc myślę, że może to wszystko już po prostu poszło, bo bardzo dużo ludzi ro-, robi zakupy i naprawdę mm, wy mówicie, że na przykład dużo, niektórzy z was właśnie mówią, że dużo, że u was nie ma ruchu dużego w Pepco. U nas jest, gdzie wpadam, to jest dyszka, kosztuje ta dekoracja drewniana, taki Mikołaj. U nas jest naprawdę dużo ludzi i czasami to pomykam pomiędzy nimi, żeby im tylko nie przeszkadzać w zakupach. Następną rzeczą jest choinka za dziesięć złotych i zobaczcie, ona jest LEDowa, ale poczekajcie, bo gdzieś tu jeszcze widziałam większą, to od razu wam pokażę, to od razu wam pokażę, jak ona wygląda. Poczekajcie, poczekajcie. O, tutaj jest, dobra, widzicie? Trzeba po prostu się rozglądać i szukać, bo można sobie zrobić fajny komplet, a to będzie ładnie wyglądało, jak na przykład będzie stała duża i dwie małe na przykład, nie? Albo nawet jedna mała. No i ta większa kosztuje dwadzieścia złotych i ona również jest świecąca. Zobaczcie, tutaj wyciągacie sobie tylko ten papierek taki i, i już ona się świeci, nie musicie dokupować baterii. Okej, okej, bo aż mi tu zasycha w gardle. siedem złotych kosztują, kosztują takie ledy, sześć, nie, to są bombeczki tylko. Nie, to są chyba tylko bombeczki, takie szyszeczki, sześć złotych sześć sztuk. Ale wiadomo, że można sobie iść na spacer i w lesie sobie nazbierać, zaczepić i macie za darmo. I jaka satysfakcja, że sami zebraliście, nie? Fajnie. E, tutaj mamy takie i one są bezcenne, słuchajcie, nie widać ceny z jednej ani z drugiej strony, więc tu nie będę rozwalać tego woreczka, no żeby po prostu nic tutaj nie uszkodzić. Jakbyście bardzo chcieli, no to wtedy dajcie znać w komentarzach, to Wam właśnie wezmę i jakoś tam delikatnie otworzę i zobaczę cenę. Dobra, następną rzeczą jest taka nowość, zobaczcie, jaka lampka. Jeszcze chyba takiej nie widziałam tu w Pepco, kosztuje czterdzieści złotych. No i zobaczcie, tutaj tak samo, taka sam, podobna sytuacja, bo tu trzeba włożyć baterię, ale myślę, że jak się gdzieś jeździ, to one są właśnie takie fajne, te lampeczki. Tu mamy taką, <laughs> fajna taka dla dzieciaków, jak czasami dzieci się boją i przy usypianiu po prostu włączyć jakieś światełko. dwadzieścia pięć złotych kosztuje, więc myślę, że też fajna opcja. A tamte właśnie lampki, które widzieliście, to widziałam, że w kamperach albo w przyczepach kampingowych ludzie mają. Dwa, tutaj kosztuje trzy dychy, mm, przeceniona jest lampa.
E, bo ja jestem, powiem Wam, że marzy mi się taki albo kamper, albo przyczepa kempingowa. Nam wszystkim się tak marzy i oglądam vlogi ludzi, którzy właśnie jeżdżą kamperami i widzę, że oni mają bardzo dużo ozdób, ozdóbek takich pepkowych, e, albo z Action w swoich, w swoich domkach, kamperach znaczy się, albo właśnie przyczepach kempingowych, więc tutaj też widzicie, można się zainspirować i w przyszłości sobie kupić taką lampeczkę. Tutaj mamy właśnie taką, e, takiego liska, to jest em, skarbonka, e, ale chyba Wam jesienią nie pokazywałam, bo widzę, że chyba one w sumie to niedawno wjechały. E, no trochę spóźnione. Dobra, tu mamy następną rzecz, trzy dychy kosztuje. Piękny jest ten zegar i powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podoba, tylko kurczę, no jakoś tak, no nie ma tych kresecek, kresecek pomiędzy i ja tak wiecie, lubię tak dokładnie sprawdzić godzinę, nie? Lubię tak dokładnie sprawdzić godzinę, ile jest, wiecie, jak coś piekę ciasto czy coś, no to wolę tak dokładnie sprawdzić, żeby, żeby później nie było, że coś za długo, za krótko. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, tu mamy taki kosz i słuchajcie, ten kosz na pewno wiecie, jak się rozkłada, trzydzieści pięć złotych kosztuje. On jest taki składany, zobaczcie, a tu jeszcze na górze ma taki sznurek do ściągnięcia, więc jak wrzucicie jakieś rzeczy, to możecie po prostu to zasznurować i nie będzie nic widać. Może być do prania, może być do zabawek dla dzieci, do różnych pierdół, kocy, poduszek i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę e, taka full e, opcja, że tak powiem. E, idziemy do łazienki, no i z łazienki dawno niczego nie było i zobaczcie, w łazience też może być pięknie i świątecznie i możecie kupić takie dwa bałwanki, e, dozownik i kubeczek. I poczekajcie, poszukamy ceny. Hello, hello, gdzie jest cena? dwadzieścia złotych kosztuje. Tak, dwie dyszki kosztują, więc myślę, że też fajnie. E, dajcie mi znać w komentarzu, czy wy czujecie w tym roku to, ten, tą magię tych świąt. Powiem Wam, że ja zawsze wcześniej stroiłam, e, e, stroiłam u siebie dom, już miałam wszystko postrojone na męża urodziny, bo teraz w sobotę ma mąż urodziny, to tak raczej było wszystko postrojone w domu, no tak lubiliśmy po prostu wcześniej, a w tym roku jakoś nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, ja dosłownie, no nie wiem, wczoraj kocyk zniosłam, ale jakoś tak mnie nie bierze. Czy wy też tak macie w tym roku, że was jakoś tak nie bierze? Nie trzasnęło was tak jeszcze, wiecie o co chodzi? Ten y, chrystmesowy, y, chrystmesowy, chrystmesowy time. <laughs> Oczywiście tutaj wiadomo, że e, specjalnie tak mówię. E, dobra, to dajcie mi znać w komentarzu, czy, czy wy też tak macie. Pokażę wam jeszcze tą osłonkę, bo jest bardzo ładna. dwadzieścia złotych kosztuje. dwadzieścia złotych kosztuje i tu chyba z osłonek to już będzie wszystko. Tak, bo ostatnio Wam też pokazywałam osłonki, więc idziemy dalej. No jesteśmy jeszcze na kubeczkach, więc pokażę Wam, tam, ta, da, dam. No i zobaczcie, to jest to, o czym mówiłam z tymi skrzatami. Niektóre z Was właśnie też pisało, że nie kupują tych skrzatów, nie kupują tych skrzatów. To jest, to mi się kojarzy ze świętami. Proszę bardzo, piętnaście złotych Mikołaj.
Mm, Mikołaj i ten Mikołaj kojarzy mi się ze świętami, a zobaczcie, czy wam ten skrzat <laughs> kojarzy się ze świętami? No nie wiem, no nie wiem, jakoś tak nie przemawia on do mnie. Może kiedyś mi tam, wiecie, jakaś lampeczka się zapali i on mi prze-, przemówi do mnie, ale na razie nie. I tu jest jeszcze taki nowy kubeczek, zobaczcie, dosyć duży w takie wzorki i kosztuje osiem złotych. Więc tutaj taka nowość. Te dyniowe kubki pomarańczowe są przepiękne i ostatnio też dopiero wjechały. Trochę po czasie, ale, no ale trudno, nie? Trudno. Zawsze można za rok wystawić. U mnie jeszcze dynia wisi, bo mówię, tak jak mówię, ja jeszcze nie świąteczna, więc u nas jeszcze dynia wisi i dynie powystawiane, więc no nie wiem, kiedy się za to zabiorę. Trzy dyszki kosztuje. Kosztują takie sztućce i tu macie wymiary, proszę bardzo, to są łyżeczki. Tutaj macie co, co jest. No więc tak, jakby ktoś chciał komplety, to tutaj macie w macie oczywiście, matowe, czarne i takie kremowe, no i tutaj przecenione z dwudziestu na piętnaście dla jednej osoby taki zestawik, proszę bardzo. No i tak, i ja szukam małych łyżeczek i powiem wam, że nigdzie nie ma. Ja nie wiem, co to się stało, że łyżeczki mi poginęły w domu, chyba pewnie z jogurtami w śmietniku. No i miałam tyle łyżeczek i nie mam e, za dużo, więc chodzę, szukam, no ale w Pepco też nie ma, chyba każdy się przygotowuje do świąt. Dziękuję wam za dzisiejszy przegląd, mam nadzieję, że wam się podobało. Lećcie, bo jest trzy, e, trzy za, e, trzy kupujecie, za dwa płacicie, więc naprawdę okazja. Trzymajcie się, cześć.